Dzień dobry, witam Cię na mojej stronie, witam Cię w moim gabinecie. Jeżeli tu jesteś, prawdopodobnie czegoś szukasz. Może potrzebujesz wysłuchania, może potrzebujesz akceptacji, a może szukasz sensu życia, a może chciałabyś poczuć prawdziwą radość z tego, co robisz, z miejsca, w którym jesteś. A może chciałbyś odkryć, jaki jest cel Twojego życia. Ja nazywam się Żaneta Laps, jestem psychologiem, coachem, nauczycielem. Od wielu, wielu lat towarzyszę ludziom w ich drodze, zarówno na takiej ścieżce edukacyjnej, jak i na ścieżce rozwoju osobistego. Pomagam osobom, które chcą zrozumieć siebie, które chcą odkryć, co oferuje im życie, które chcą żyć bardziej świadomie. Pracuję z osobami dorosłymi, indywidualnie, ale też prowadzę różnego rodzaju warsztaty, szkolenia, kursy. Bardzo lubię zdanie takiego psychologa, psychoterapeuty, twórcy psychologii skoncentrowanej na osobie, takiego podejścia humanistycznego. On powiedział, że to jest niesamowite, że kiedy zostaniemy wysłuchani, nagle to, co wydaje nam się takim wielkim chaosem, zaczyna układać się i zaczynamy widzieć taką klarowną przestrzeń. I to tylko dzięki temu, że zostaniemy wysłuchani. I ja tak sobie myślę, że najpiękniejszy prezent, jaki możemy dać drugiemu człowiekowi, to jest czas. I chciałabym zachęcić Ciebie, żebyś podarował ten piękny prezent, żebyś podarowała ten piękny prezent sobie. Spotkania ze mną mogą być przestrzenią dla Ciebie, gdzie poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się nieoceniony, nieoceniona. I to będzie przestrzeń, w której otworzysz siebie, zobaczysz siebie, poznasz może na nowo siebie. Zapraszam Cię do kontaktu, zapraszam Cię do odwiedzenia tutaj mnie stacjonarnie na miejscu. Poczęstuję Cię kawą, herbatą, wodą, czy czym tam będziesz chciała, chciał. Ale jeżeli wolisz, jeżeli jesteś gdzieś z daleka i bezpieczniejszą formą spotkania będzie online, to również Ciebie zapraszam.